Jeszcze jednego. Jeszcze jednego. No! Na koniec, a 24 kile! Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Paintballa. Runda pierwsza, zaczynamy. O, widzę, że tutaj jest taka dosyć mniejsza mapa, nazywa się Mansion. I... Ależ się nazbierali w jednym miejscu. Spróbujmy ich ustrzelić. Troszkę, odkryłem jedną fajną rzecz, że można tutaj dokupywać kulki, o czym nie wiedziałem wcześniej. To było słabe dosyć, że tego nie wiedziałem, ale już teraz wszystko wiem, więc powinno być ok. Dobra, lecimy na rzeź. A, co jeszcze wam powiem? Kurde, zabił mnie. A, mam już 2 kile, super. Co jeszcze się chciałem powiedzieć? A, w sumie dzisiaj jeszcze grałem, dokładnie przed chwilą. I mój rekord padł na 25, ale nie będziemy go uznawać z tego względu, że no nie nagrywałem wtedy akurat, no niestety nie nagrywałem, ale to był mój rekord. Dawaj, dawaj, kurde. Aj, ucelował. Dobry skubany. Tak więc nadal będzie ten rekord 14, tam wtedy się pomyliłem. 13 powiedziałem, mimo że 14 ubiłem. Dobra. Mała mapa, ale już jest 6, haha. Łatwo tutaj kogoś ucelować. Tak naprawdę jest tam do góry, do góry, do góry. No, jak ktoś był pierwszy przede mną. Ale było blisko. 7 zabójstw, 7 zabójstw. Krótka mapa, ponieważ jest mało osób, tylko 16, czyli po 8 w jednej drużynie. Więc ciężko tutaj. Dobrze. A, moje kulki. Ale już jest 9. Także nie najgorzej, jak jest na 8 osób, to swoją normę mi się wydaje, że wyrabiam, więc nie jest najgorzej. Naprawdę. A, cwania... O, kurde. Cwaniak celował od dawna, ale nie wyszło mu. 11, aż dwóch zabiłem. Super. Także dostaję już lekkiej wprawy w paintballu. Może nie są jakieś super rekordy, ale już o 14. Czy będzie rekord? Chyba będzie dzisiaj rekord. Padnie rekord. Aj, no musi paść, dzisiaj musi paść rekord. Trzeba podwyższyć poprzeczkę trochę, bo 14 kili to jest zbyt mało, zdecydowanie zbyt mało. Tutaj spokojnie można osiągnąć ze 30, to może nie na tej mapie, ale na innych mapach ze spokojem 30 lekko. Nawet i więcej. No jestem ciekawy waszych wyników tak naprawdę. Jest rekord jak na razie, jest rekord 15 zabójstw. Zobaczymy, czy uda się podwyższyć jeszcze ten wynik. Ciężko będzie, ale kurde, ubił mnie jeszcze. Wygrywamy na całe szczęście, ale jest bardzo zacięta potyczka.
No zabij go! Kurde, no nie mogę Nie, zabiłem! Zabiłem! 16! Jest szansa. Teraz trochę na ślepo postrzelałem. Nie pakuj się w takie miejsca, kurde. 17. Dobra, jeszcze spróbujemy jednego zabić. O kurde, przegrywamy. Panowie, przegrywamy. Trzeba się wziąć w garść. Oj, chyba nie da rady tego wygrać. 17 killi. No, moje kulki. Tutaj można sobie zakupić nowe. A, przegraliśmy. No ale jest rekord 17 zabójstw, także nie najgorzej. Dobra, kolejna runda. Już tu widzę, że nasi podają. Teraz jesteśmy w takim jasno-niebieskim przeciwko zielonym. Mapa Herobrine. Zobaczymy, jak tym razem pójdzie. Na razie rekord 17 zabójstw. Nie jest to wyśrubowany rekord, ale będziemy próbowali go cały czas polepszyć. Są zieloni. Aj, ustrzelił mnie. Kurczę. Szkoda. Cały czas zero. Jazda, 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 jazda. Tu się koleś chowa, ale tam widzę... A, dobry. Pierwsze zabójstwo. Tutaj się koleś Daj go jeszcze mi! Damy radę, damy radę. No nie udało się tym razem, ale idziemy z boku. Trzy zabójstwa, trzy zabójstwa, nie jest najgorzej. Tutaj widzę, że chłopaki strzelają. Damy radę. Ależ poszła seria! Kończą mi się kulki niestety. Czy mam 5 zabójstw? A, szósty. Nie, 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 nie. Tu widzę, że chłopaki dobrze celują. A, kurde, już była ostatnia kulka, prawie miałem. Ach, siódme zabójstwo, dobra. Jest super, jest super. Ale tu kulki latają. Gdzieś tutaj się schowamy, skitramy się. Ach. Mój błąd, mój błąd, źle zrobiłem. <clears throat> Mogłem to troszkę inaczej rozegrać. Tam się chowałem niepotrzebnie, wystarczyło tutaj strzelać do niego. Dobra, gdzieś tutaj chłopak się na pewno chowa. Aj! A, ucelowałem go jeszcze, ale nie tego, co miałem. Aj, 1 za 1. Trudno, ale już jest 9 zabójstw, nie jest najgorzej. Może się uda rekord znowu pobić? Kto wie, kto wie. Zobaczymy. Gdzieś... O właśnie. Się schował skubany. Ten też to, zaraz, patrz, się skitrał. Ale nie ma mocnych na niego.
9. No nie chowaj się, stary, bo za tymi liśćmi jesteś zielony i jeszcze się chowasz. Dobrze, poszedł, poszedł. Aha, dostałem 10 kulek! No nie miałem zbytnio szans, bo i tak i tak musiałem zakupić kulki, a ich tam było 3, więc nawet bym nie zdążył tego zrobić. Dobra, tam musi być zemsta. Będzie zemsta, ale już jest dziesiątka. A, dostał. Poszła seria i się skończyło. Dobry revenge. Ło! A! Skończyły się naboje, już niestety nie zdążyłem go zabić. No ale tak bywa często. 12, 12 jeszcze jest 79 z zielonych. No, trzeba się pospieszyć, jeśli mamy wyśrubować nowy rekord. Poszedł. No, tego tutaj nie ma sensu. Tam chłopaki są. No traf w niego! A, już tam tego nie ma przecież. Dobra, schowałem się za liśćmi. Dostał kolejny. 15, 15, panowie, jest szansa, jest szansa na new record! A, nie, bez kulek nie da rady. A, już dostałem. Jest 15, 17 to jest rekord, 2 kile i zostało ich 63. No, spróbujemy zrobić nowy rekordzik, ale będzie ciężko, będzie ciężko, mówię wam. I zależy, jaki to będzie jeszcze rekordzik, to jest ważne. O, tam chłopaki strzelają. A, za późno. Kurde, znowu ktoś mi go zdjął. Nie tak to miało wyglądać. No dalej, bo nie mogę zabić. On... A, jest kolejny. Jest 17, wyrównałem rekord. Jest nowy rekord. A, skończyły mi się kulki. No i to byłoby na tyle. Zobaczymy, czy uda mi się zakupić. Through faster. Dobre. Strongman. I kupimy sobie jeszcze kulki. O, niepotrzebnie teraz kupiłem. Zobaczymy, jak teraz będzie to wszystko wyglądało. Dałem sobie pewne usprawnienia. O kurde, a teraz rzucam! Większa dokładność. No co jest? 19. 19 zabójstw, zostało jeszcze ich 28. Spróbujmy jeszcze bardziej wyśrubować wynik.
Rzeczywiście, jest taki mocniejszy rzut. Kurde, za dużo ich, bo za dużo! Nie wiem, czy to tylko na raz starcza, czy... Tak. Czy jak kupię w danej turze jakieś ulepszenie, to po zginięciu automatycznie to wszystko już tracę. Ale to nic, to i tak mam sporo tych coinsów, więc można kupować ze spokojem. No, jak ktoś innego ustrzelił. Win? Nie to! To nie był win! Pomyłka moja! Aj, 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 aj. Blisko było. 20 kili, nowy rekord. Nie najgorzej, z każdym kolejną mapą są nowe rekordy. Mam nadzieję, że go bardzo wyśrubujemy i będzie wam ciężko go pobić. Nie będzie tak łatwo. Łatwe zdobycze były, ale niestety nie poradziłem sobie z taką ilością graczy. Próba numer druga. Gdzie wy jesteście? 8 was zostało. No pozwólcie, że jeszcze jednego zabiję. Jeszcze jednego. Jeszcze jednego. No! Na koniec. A, 24 kile! New record! Dobra, kolejna runda. Runda trzecia i prawdopodobnie runda ostatnia. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, jedziemy. Ajajaj, biały tam. Za późno zareagowałem tak naprawdę. To jest mój. Dostajemy po dupie, ale... Pierwszy, dobra. Te chłopaki się wbijają do nas. Drugi. Skubany. Z dwóch stron, widzieliście? A, ależ mnie załatwili teraz. No nie miałem zbytnio szans, ale to nic. Za chwilę się odgryziemy. Ha. Czym oni rzucają? Jakieś flashbangi. Tam jest kogoś, tam, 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 tam. No, ktoś go zabił, to nie byłem ja. Te chłopaki dobrze rzucają z daleka. Ale się tam zgromadzili. Aj, uderzył. Skubany. Ale trafiłem również. Trzecie zabójstwo. O nie najgorzej. Czym oni rzucają? Aj. Dostałem nie wiem skąd, ale oberwałem kulką. Chłopaki tu sobie urządzają fajerwerki. Dawaj, dawaj, dawaj. Coś biegać nie mogę. Wbijamy się do nich. Dawaj, wchodzimy. O, nie za bardzo mogę.
Shit happens. To było blisko. Co to jest w ogóle? Czym oni strzelają? No, dawaj, dawaj. O, bo blisko, prawie bym dostał. Dostał. Kolejny. No. Jest 7 zabójstw. Ale i tak dobrze, w jednej rundzie chyba 3 zabiłem, albo 4 nawet. Także nie najgorzej. Dobra, jedziemy dalej. 7, 7. No rekordu na pewno nie będzie. 24 to już jest za późno, żeby pobić. Ale. Ósmy. Aha. O, chyba dostaliśmy jakiegoś niuka. Albo coś w tym rodzaju. No dawaj, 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 dawaj. Tam są. O, o, o. Skubany. No! Nie dostał! No jak? Zauważył mnie, kurde, już mnie widzi. Aha, no i wygrał ze mną. Tak nie może być. Dawać chłopaki, bo przegrywamy za chwilę. Oj. Nie pomagam w taki sposób. Tu jest chłopak, mówisz? <laughs> Żenuła. To nie byłem znowu ja. Tam jest ktoś. No już go nie ma. Panowie. Co wy robicie? O, zauważył mnie. No nie mogę ucelować, no popatrzcie. To nie jest moja mapa, widzę. Jest, wreszcie padł. Drugi padł. Dwóch padło, super. Ale kulki się kończą. Końcówka mapy, końcówka mapy, szybko. O nie, to kupiłem. Jaki teraz pogrom idzie, ale przegrywamy. Ej, ej, nie, wygrywamy jeszcze, kurde. Trzeba się spiąć. O. Dostaliśmy jakieś życia. Dziwne. 19 do 10. 8 zabójstw? Nie, 10, już myślałem, że 8. 10 nie najgorzej. Nie jest to jakiś super wynik, ale...
Ktoś coś tam daje. Plastchri. Nie wiem, co to jest, zupełnie nie mam pojęcia, ale pomaga na pewno. I wygraliśmy! Tak jest. Kolejna runda wygrana. Dzisiaj w sumie chyba wszystkie rundy wygrałem. Padł nowy rekord. Aktualnie najnowszy jest 24 zabójstwa. Jestem ciekawy, komu teraz się uda pobić ten rekord. Czekam oczywiście na wasze mapki. Nadsyłajcie je do mnie w odpowiedziach wideo. Wszystkie, jakie tworzycie na paintballu, jako odpowiedź wideo do tego filmu, czy do jakiegokolwiek filmu, gdzie nagrywam paintballa. Ja oczywiście będę przyjmował te odpowiedzi wideo i wspólnie będziemy mogli sobie obejrzeć, pokazać też innym osobom, które grają, które są zainteresowane oglądaniem paintballa. Mam nadzieję, że takich filmików będzie sporo i będziemy rywalizowali między sobą i żeby to była oczywiście gra fair play. No nic, myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku, co chciałem wam pokazać. Myślę, że dobra zabawa była. Nowy rekord, 24 zabójstwa, nie jest najgorzej. Myślę, że całkiem fajnie. Już troszkę wyższy rekord, nie osiągnąłem tego limitu, który bym chciał. Nie pobiłem tego mojego najwyższego rekordu, gdzie nie nagrywałem wtedy akurat, ale mówię, 25 zabójstw. No ale tak jak wcześniej wspominałem, nie będę tego uznawał, tylko te rekordy, które padają na nagraniu, będą liczone. Tak więc aktualnie 24 zabójstwa to jest wynik, który musicie pobić. Mam nadzieję, że go pobijecie i że tych odpowiedzi będzie sporo, będziecie pokazywali swoją rozgrywkę i może czegoś wy mnie również nauczycie, jak tutaj, jakie taktyki stosować właśnie w paintballu. Tak więc ja myślę, że mogę się z wami żegnać tym miłym akcentem, nowym rekordem. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby skomentować film, łapka w górę, jeśli się podobało. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa!